M J, przecież ty tego wcale nie chcesz!
Skąd niby wiesz, czego chcemy?
Jesteś Mary J. Watson i chcesz prawdy!
Tak. Chcę prawdy.
Czy ja?
Czy ty... Jest dobrze. <laughs> Tak, chyba. Jest dobrze.
Zrobiłaś to!
Czekaj. Jeszcze nie.
Watson, gdzie moje pączki z jabłkiem? Jestem głodny i nie zamierzam!
Jonah? Cmoknij mnie w tyłek. Odchodzę.
Watson!
Jesteś najlepsza. Myślałem, że cię stracę.
Na jakiś czas chyba mnie straciłeś. Nie tylko przez symbionta. Próbowałam być kimś, kim wcale nie jestem.
Ale wróciłaś.
Przepraszam.
Nie byłaś sobą. I ja też nie byłem wcześniej.
Pete, ja... Pete, to... To była jakaś surowa świadomość. Widziałam cię. I Harry'ego. On chciał zdobyć jakiś... kamień?
Miles jest teraz w ratuszu.
Ruszaj. Kocham cię.
A ja ciebie.
Hej!
Ja pierdolę.
Dostałeś es em es a? W ratuszu nie... Nie jest najlepiej. Kieruję się tam.
Sorry, sprawy nieco się skomplikowały. Niedługo tam będę.
Myślisz, że to Harry?
Na pewno. Właśnie widziałem go w Queens. Zmienił M J w jednego z tych symbiontów, ale znacznie gorszego.
Co?
Nic jej nie jest. Uwolniła się. Na szczęście szybciej niż ja. Connors uważa, że zbyt długo nosiłem kostium i jakaś jego część we mnie została.
Nie żartowałeś, mówiąc, że sprawy się skomplikowały.
Wszystko po kolei. Do zobaczenia, Miles.
Rozumiem. Na razie.
Tak
Nie wiem, widzowie, jaki strój założyć. Strasznie trudny wybór. Chciałbym ten. Nie, nie ten. Ten, albo ten, albo ten. Nie wiem. Trudna decyzja. Dobra, na razie ten.
swoją drogą wypada za... Hej, chcesz ze mną zatańczyć?
Zapraszam!
Ach, chciałbym pomóc, ale jestem potrzebny gdzie indziej. Tak swoją drogą wypada zadzwonić do kogoś jeszcze.
Peter?
Dzień dobry, pani Morales. Czy e, dotarła pani bezpiecznie do domu? Chciałem tylko, no, tego, się upewnić.
Nic nam nie jest, nie martw się. I Peter, naprawdę nic nam nie jest. Ale następnym razem odbieraj, kiedy dzwonię.
Proszę mi zaufać. Postaram się zachowywać wzorowo.
Oby tak było. A teraz pomóż mojemu synowi.
Mam dobre i złe wieści, ludzie. Dobre? Stary Spider-Man chyba wreszcie odzyskał zmysły i uwolnił się od tego czarnego kostiumu. Złe? Według raportów ten czarny kostium, czymkolwiek właściwie jest, może właśnie rozprzestrzeniać się po mieście. Czy te dwie sprawy są połączone? Być może. Ale to nie jest dobry moment na spekulacje. Czas działać. Dostajemy zgłoszenia zaginięć. Nasz ulubiony pracownik metra, Denis, prowadzi bazę zaginionych osób. Szczegóły znajdziecie w opisie. Działajmy razem.
Harry się nie obija.
Tak, wiesz, najwyższa pora posprzątać.
Ojej.
Jest jeszcze gorzej niż myślałem!
Ani śladu Harry'ego!
Na pewno tu jest!
Ganke powiedział, że w środku utknęła grupa cywili. Najwyraźniej uznali to za dobre schronienie.
Wydostaniemy ich stąd!
Ktoś zamawiał serię?
Skąd ich się tylu wzięło?
Zupełnie jakby tworzył sobie armię.
Jeśli go zapytasz, to powie, że uzdrawia świat!
Dostaję sporo wiadomości od ludzi, którzy siedzą w środku ratusza. Próbują się ewakuować na dach. Lepiej utorujmy drogę.
Na górze jest wyjście awaryjne! Chodźmy!
Spidermanie! Nie!
Do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka.
Właśnie się dowiedziałem, że gdzieś w budynku wybito okno.
Dawaj, Miles, zagęszczamy ruchy!
Nie chciałbym was popędzać, ale nie dzieje się tam najlepiej.
Pracujemy nad tym!
Dołączam się! Zrobione!
Zabierzmy ich stąd!
Spidermanie! Co ty tu robisz?
Cały jesteś?
Spidermanie! Powiedział, że to coś jeszcze w nim siedzi.
Rozumiem. Mogę to z niego wykurzyć, ale muszę dotrzeć do źródła.
To ja idę z tobą.
Jaki masz plan, Lee?
Znaleźć Spidermana. Ciemna materia nas do niego doprowadzi.
Dobra. Ruszam. Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy we wnętrzu umysłu Spidermana. Widziałem, co te istoty robią z ludźmi w mieście. Usuwają w głowach, przeinaczają pragnienia.
Wchodzą ci w paradę, co?
Wiem, że żartujesz, ale w tym właśnie rzecz. To coś z jakiegoś powodu boi się mojej mocy. I tylko ja, tylko my możemy się dowiedzieć, gdzie jest.
Więc jeśli to wykorzenimy, Spider-Man będzie wolny.
Taki jest plan.
Niech będzie.
Ma nad nim większą władzę niż sądziłem.
Dobra. Osłabić symbionta. Odzyskać kontrolę. Użyć mocy, by ocalić Spidermana. Od czego zaczynamy?
Trzeba znaleźć źródło jego bólu. Chodź za mną. Spróbuję cię poprowadzić, ale nie jestem pewien, co znajdziemy.
Czy to?
Krat. Nie ma jak w domu.
To wszyscy ludzie, których zamknął.
Nic dziwnego, że Spider-Man pomyślał o tym miejscu. Większość z nas trafiła tu przez niego.
On chroni Nowy Jork.
Tak. Ale nie każdy problem rozwiązuje się więzieniem. Tutaj. Chyba coś znalazłem. Chyba...
Co to było? A, Lee? Uciekają! Że też cieszę się na twój widok.
Nie zmarnuję tej szansy! Miles, jest ich więcej!
Znowu!
Dalej!
Nic nie działa! Nie mogę ich powstrzymać!
Musimy walczyć dalej!
Wszyscy ci, których zamknął, ciągle wracają!
To niefrustrujące. Wprowadza tych zbrodniarzy do więzienia, a ci w kółko uciekają. Zadają więcej bólu.
To część tej pracy. On o tym wie.
Znaczy co?
Wiara w drugie szanse! Jest ich coraz więcej! Wystarczy! Już łapię! To twoja sprawka?
Nie.
Symbiont. Zabił wszystkich.
Problem rozwiązany.
Pete wcale tak nie myśli.
Nie. Ale być może tak czuję.
Ci wszyscy złoczyńcy. Sądził, że kostium to załatwi.
Czy to ja?
Wyrządziłeś wiele krzywd.
Ten dług będę spłacał do końca swojego życia. Przed tobą coś jest. Już blisko. Dom May.
Już dawno nie pytałem o nią Pita. Co jest z nią?
Kiedy skupiamy się na jednym aspekcie życia, reszta może nam po prostu umknąć.
Kogo ja widzę? No chodź.
O, szlag.
Równowaga jest drogą, a nie tylko celem.
To ona.
Nie żyję przez ciebie.
Peter?
Twoja moc. Naprawdę ma tu ten sam efekt.
Tak. Na to wygląda.
Chyba jesteśmy w Fist.
Poświęciłem temu miejscu całe życie. Pewnie już nigdy nie będę miał okazji jeszcze raz zobaczyć go od środka. I tak nie zasłużyłem.
Lee, dlaczego to zrobiłeś? Czego chciałeś?
Zemsty. Moi rodzice zginęli przez Normana Osborna, więc postanowiłem zamienić jego życie w piekło. Wybacz mi, Miles. Na górze to źródło. Jeśli się tego pozbędziemy, może zdołamy go ocalić.
Nie! Na pewno jest inny sposób. Może... Może...
Mamy jeszcze jedno wyjście. Gdybym przekazał symbiontowi całą swoją moc, mógłbym go unieszkodliwić i uwolnić Petera.
A co będzie z tobą?
Wkrótce się dowiemy.
Cóż, jeśli to moja ostatnia szansa, żeby coś powiedzieć. Nie wybaczę ci. Po prostu nie umiem. Ale nie mogę już dłużej cię tak nienawidzić. Więc naprawmy to. Razem.
Gotowy?
Ciekawe, jak im się spodoba!
Ciekawe, jak mi się spodoba. Dlaczego nie dałeś mi tej mocy wcześniej? Przydałaby się!
To nie ja ci ją dałem!